Chyba wszyscy wiemy, co oznacza słowo not w języku angielskim. I w elektronice również mamy operację, którą wykonujemy na bitach, nazywaną operacją NOT. Tak naprawdę ta nazwa nie jest przypadkowa i ma ona naprawdę wiele wspólnego z tym słowem angielskim i z samym przebiegiem operacji. W poprzednim odcinku wyjaśniłem, czym są bity i trochę o nich opowiedzieliśmy. I na tych właśnie bitach będziemy mogli wykonywać pewne operacje, które będziemy nazywali inaczej funktorami. W tym odcinku przedstawię jedną z nich, czyli operację NOT, nazywana inaczej zaprzeczeniem. Tak naprawdę w przypadku tej operacji nie trzeba wiele wyjaśnić, co ona będzie robiła, bo tak naprawdę sama nazwa mówi już sama za siebie. W wyniku tej operacji z prawdy, czyli z logicznej jedynki, powstanie logiczne zero, czyli fałsz, a z fałszu powstanie prawda. I w taki sposób, jak tutaj pokazałem, będziemy sobie oznaczali bity, jak będziemy o nich sobie coś zapisywać, albo będziemy rozwiązywać o nich zadanie. Czyli to będzie not i w nawiasie zero albo jedynka. No albo jak nam się nie chce pisać, jesteśmy leniwi, to można też użyć takiego właśnie symbolu. I tutaj zrobiłem taką tabelkę, żeby przedstawić, jak ta operacja działa. W pierwszej kolumnie mamy A, czyli po-, początkowy stan, czyli zero albo jeden, a w drugiej kolumnie mamy Q, czyli wynik operacji. I widać, że zero zmienia nam się na jedynkę, a jedynka zmienia nam się na zero. Teraz podam taki przykład, żeby to może lepiej wyjaśnić. Wyobraźmy sobie, że mamy taką maszynę, która będzie nam sprawdzała, czy mogę pójść do szkoły. Niech będzie, że ta po-, początkowa wartość, czyli A, to będzie, że jestem chory. Takie po prostu zwy-, zwykłe zdanie. A wynik Q to będzie, że mogę pójść do szkoły. Jeżeli podamy zero, czyli że nie jestem chory, albo że nieprawda, że jestem chory, to znaczy, że będzie to prawda, że mogę pójść do szkoły. Czyli zero zmieni nam się jed-, na jedynkę. No albo na odwrót. No i no to mamy teraz taki przykład, żeby było na odwrót. Że jeżeli to prawda, że jestem chory, no to nieprawda, że pójdę do szkoły, albo po prostu nie pójdę do tej szkoły. I jeszcze sobie to spróbujemy wyjaśnić na podstawie takiego dosyć prostego obwodu z przyciskiem i z diodą L E D. No to zaczynamy. Najpierw bierzemy rezystor jeden kilo ohm i podłączamy go od minusa do jakiegoś wolnego rzędu otworów. I od tego właśnie rzędu otworów prowadzimy teraz mikroswitch do jakiegoś innego wolnego rzędu otworów. I teraz podłączamy diodę L E D, ale do jeszcze innego rzędu otworów. I na razie wygląda w taki sposób. Teraz dodajemy jeszcze te dwa czarne przewody i obwód jest gotowy. Teraz podłączamy baterię sześć woltów No i mam, ja to akurat użyłem zasilacza laboratoryjnego, bo w tym momencie nie mam przy sobie akurat dobrego klipsa do baterii, więc niestety tutaj nie dam rady nic zrobić. No ale ma-, mamy, że przycisk jest puszczony, ale dioda się świeci. Ten przycisk puszczony możemy interpretować jak to nasze logiczne zero. No a jak skoro przycisk jest nam jest tutaj puszczony, to dioda nam świeci, czyli zero się zmieniło na jedynkę. No to teraz wciskałem przycisk i dioda już się nie świeci. Czyli, czyli mamy tutaj logiczną jedynkę, możemy tak to interpretować, a tutaj mamy zero. Puszczamy i dioda się świeci. I tak mniej więcej możemy interpretować właśnie działanie tej operacji NOT. Więcej o działaniu operacji NOT będziemy jeszcze mówić w przypadku właśnie omawiania układów C M O S z bramkami, to już następna playlista. Teraz jeszcze sobie powiemy, jaki będzie symbol układu NOT. Otóż będzie on wyglądał w taki sposób, że trójkącik i kółeczko. Czy ten symbol coś nam, coś nam przypomina? Jeżeli ktoś oglądał filmik o układzie N E pięćset pięćdziesiąt pięć, to pewnie wie, że przypomina on bardzo bufor wyjściowy. Tyle, że on ma jeszcze tą kropeczkę na końcu. I właśnie przy funktorach to kółeczko będzie oznaczało nam negację. No to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.